Mam 30 lat dzisiaj i wiem, jak wielu moich rówieśników, mając 30 lat, nie ma nawet najmniejszej perspektywy na mieszkanie. Jeżeli mam na przykład takie zaprzyjaźnione młode małżeństwo, on zarabia, ciężko pracuje, zarabia 2,5 tysiąca złotych, ona pracuje tam na pół etatu, bo się pojawiło dziecko, zarabia 1,5 tysiąca. Oni nie mają najmniejszych szans na to, żeby kupić sobie mieszkanie po prostu przy tych cenach.
Ale mieszkania nie muszą być własne, mogą być wynajmowane. Wszędzie są mieszkania lokatorskie. W całej Europie, pół Europy mieszka w mieszkaniach lokatorskich.
No tak, ale pani poseł, ja jestem posłem z Leszna i tam analizuję ceny, wiem, jakie tam są ceny za wynajem mieszkań, natomiast też się dowiadywałem w Warszawie.
I nie przeszkadza to im mieć dzieci.
W Warszawie, żeby wynająć mieszkanie, to jest niekiedy 2000 zł i wracam do sytuacji, on zarabia 2,5 tysiąca, ona 1500 i mają jeszcze małe dziecko. To jest nierealne wynajęcie mieszkania. Oni mieszkają u teściów i to jest, i wie pani, no to jest w dwupokojowym mieszkaniu jednym zajmują teściowie, w drugim oni z malutkim dzieckiem, no nie będą mieli drugiego i trzeciego, a przynajmniej będzie im bardzo trudno, no to będą naprawdę bohaterowie, jeżeli będą mieli kolejne dzieci w takich warunkach.
No.
I moim zdaniem tutaj trzeba rozpocząć politykę umożliwiającą młodym ludziom mieć bezpieczeństwo, zabezpieczenie społeczne, mieszkanie i tak dalej. Jeżeli by było dużo Polaków, nie trzeba by było podnosić wieku emerytalnego.
Ale nie ma. I nawet jakby się zaczęli od dzisiaj rodzić, to to nie rozwiąże problemu, który będziemy mieli za 10, za 15, za 20 lat.
A pani redaktor, no tak, ale pani redaktor, jak można wytłumaczyć państwa działania? No, państwo na przykład na ubranka dziecięce, na pieluchy podwyższacie VAT. No to jest coś tak haniebnego.
Ale przecież pan dobrze wie, że nie my podwyższamy.
Państwa rząd podwyższył.
No jaki rząd podwyższa?
Teraz rząd Donalda Tuska był VAT 8%,
No co pan... No, skończyło się moratorium z Unii Europejskiej. No panie pośle.
no to trzeba było je przedłużyć. No przecież to jest proste.
No jak mogę przedłużyć ja?
No no państwa rząd przecież, no nie mówię, że pani poseł Iwona śledzi.
Nie, rząd też nie może.
Nawiasem mówiąc,
27 państw unijnych.
nie, to po prostu to jest decyzja <laughs> ministra finansów i gdyby chciał minister finansów, to by zwolnił z VAT-u ubranka dziecięce.
Tak. No nieprawda.
W wielu krajach Europy Zachodniej jest zerowy VAT na artykuły dla dzieci i niemowląt.
Nie może być.
I to jest też w ogóle taka element refleksji. Jak to jest, że Polacy, którzy wyjechali do Wielkiej Brytanii, mają w tej chwili znacznie więcej dzieci na głowę niż młodzi Polacy w Polsce. No, po prostu tam są,
Bo Wielka Brytania jest 2 razy bogatsza niż Polska. Proste.
no i